Poprosić się Tomka, pokażę wam strumieniowy układ, że jeden zostaje na stacji, drugi przechodzi na stację, żeby pokazał wam i tak dalej. Że naraz to, że dziecko uczy dziecko, to ciągle ktoś innego uczy. I już macie zbudowane podstawy w nauczaniu spójności grupy, bo zaczynają siebie rozumieć. Bo jeżeli ja uczę ciebie, uczę ciebie niepewne umiejętności, to zaczynam rozumieć, że ty tej lewej nogi nie masz, tak? No i potem zaczynamy grać fragment gry. No to ja już jako dzieciak, a nie, że trener mi powie, koordynator, nie dawaj mu na lewą nogę. No to specjalnie mu dam na lewą nogę. <laughs> jak, jak mi podpowie to. No, to, co powiedziałem o tej dziewczynce, co wyjechała, czy wyjeżdża do Seulu i tak dalej. Na złość. No. Ale jak, jak będziemy ćwiczyć, nie? A z tobą będę ćwiczył następny dzień i zobaczę, że, że akurat nie umiesz to, tam to nie umiesz i tak dalej. Dalej, jak ja dam ci na nogę złą, a nie złapiesz tego, to czy ja wiem, moja będzie. Ja się postawię w sytuacji, bo mam odpowiedzialność, że cholera, muszę mu dać na drugą nogę. I teraz jest następna akcja, już będę szukał tej dobrej nogi, ale wyszło to ze stacji. Przecież to, co wam mówię, to jest złoto. Ludzie, to jest złoto, co wam mówię. Tylko jak to przełożyć, panie koordynatorze, na szkolenie? To na pewno nie wyjdzie od razu i tak dalej. Ale jak to przełożyć? Ja o Bielsku to nie będę mówić. Tak, bo ja cały czas czekam. Ja patrzę na te szkoły tam, jakaś tam w Rakowie, jakiej, w Lechu i tak dalej. A ta grupa w ogóle, co dzieci, mój syn to jest w Gdańsku ćwiczy grupa Lecha i tak dalej. Ale niech ćwiczy i tak dalej. Znaczy nie syn, tylko wnuk. No i teraz, jeżeli ja, popatrzcie, ze stacji przechodzę do spójności, daję potem do B fragmenta, no to oni się czują i są tolerancyjni do tego, że nie chwycisz piłki. Tylko znowu jak trener wejdzie z oceną, potem dwójkę będą analizować mecz, sobie usiądą i tak dalej. Jak wejdzie z oceną, to jest, można powiedzieć, już dupa, bo praktycznie zabierasz dziecku samopoznanie, odkrycie siebie. No, ja często robiłem to i to, co ciągle mówię, spójności grupy to jest przede wszystkim tak, że wszyscy powinni przejść wszystkie pozycje. Je, nie można, nie można doprowadzić do tego, że ja już z góry wiem, że ten będzie prawy, a ten będzie lewy i tak dalej. Podstawową rzecz, żeby grał wszystkie pozycje, w sensie takim i, i jak największą ilość umiejętności. Żebyście za szybko nie zrobili specjalizacji. Wszechstronność, można powiedzieć cała. Nie wiem, jakie macie taktyki i tak dalej, czy, czy narzucacie coś niepotrzebnie i tak dalej, to już jest wasza sytuacja, ale, ale każdy musi przejść odpowiednią sytuację. I potem co dalej? Dziecko samo ma czuć, gdzie ma grać.
I wszystko. Nie masz prawa powiedzieć, ty będziesz obrońcą prawym, a ty lewym. Oczywiście jak go skancelowałeś, że nie ma jednej nogi i tak dalej, no to <laughs> potem ratujesz się, <laughs> ratujesz się, że dasz go tu, bo przyniesie ci wynik sportowy, nie? No ale się nie przyznasz do tego, że go przez trzy lata nie wyrównałeś. Tomek będzie dzisiaj mówił o programie wyrównawczym i wyrównaniu progresywnym. Pamiętajcie, że zawsze macie, macie na treningu cztery grupy. Macie grupy tych niegrzecznych, którzy są najlepsi. To są najlepsze dzieciaki, bo to są autonomiczne, niezniszczone jeszcze przez najlepsze dzieciaki. Tylko my mamy problem prowadzenia takiego dzieciaka w sensie programowym, bo nie potrafimy dać program i go zainteresować programem. Potem macie tych uzdolnionych, którzy idą bardzo szybko do przodu na, w jednym treningu. Potem macie tych w normie i macie tych słabszych. Macie cztery typy. I nie mówcie mi, że nie potraficie ułożyć treningu dla czterech typów, żeby każdy wyszedł zainteresowany. A wychodzi to wtedy, jak zaczyna ten niegrzeczny być niegrzeczny, uzdolniony przestaje ćwiczyć, mimo że jest uzdolniony. I mówią uzdolniony, ale leń. Jaki leń? Oczywiście trener się tłumaczy, mówi leń. Jaki leń? W życiu nie jest leniem dziecko. Tylko po prostu nie potrafiłem go zainteresować i ustawić to, co się powiedziałem. I, i zrobiłem z niego lenia. No bo on nie jest zainteresowany. Nie? Czyli co, trener, koordynator od razu cię zmienia i wyrzuca z grupy. Jak tylko, panie koordynatorze, panie koordynatorze, jak tylko przyjdą, że, nie, że są niegrzeczne dzieci, od razu zmienić trenera. Jak przyjdą, że jest leń uzdolniony, zmienić trenera. I przerzucić go do innej grupy. Bo nie umie tego. Lub zaprosić na szkolenie i wysłać na szkolenie.
Naj, najczęściej przychodzą rodzice.
Tego nie słuchamy.
Tego nie słuchamy.
Tego to już wiemy, że tego nie słuchamy. Niech, niech on Jasiowi mówi, że jest leń. Niech mówi mamusi. No, a, a potem, z tego wynika potem intuicja, to jest, intuicja to jest jak już doprowadzacie, że oni wszystko umieją i gra się o, o wielkie sprawy. Znaczy, wielkie to mogą być na poziomie dziesięciolatków, dwunastolatków, ale gra o coś wielkiego, nie? Dla niego, nie? W sensie tak. I naraz, jeżeli przez cały okres czasu prowadziłem go kreatywnie, to uruchomisz tą intuicję. Czyli co? Pokażę coś nowego w czasie gry. O, o, o puchar, tam, czy o coś. Ale musisz doprowadzić do tego, żeby on pokazał to. Jak tego nie potrafisz i znowu zaczniesz gadać, nie? No to nigdy siebie nie pokaże. No nigdy. Nigdy się nie pokaże. Czyli w tym Imopeksisie musi mieć to wszystko. To nie jest takie proste. No i potem z tego się bierze skuteczność gry. Zrobimy dziesięć minut przerwy i potem ostatni część wykładu zrobię o okresach rozwoju dzieciaka. Żebyście wiedzieli, jakie cechy psychologiczne są w danym okresie.
Za pięć w pół i ostatnie pół godziny przed obiadem. Dobrze?
Uwaga, halo, tutaj Jeżeli chodzi o przerwę obiadową, można skorzystać z restauracji. Jako uczestnicy szkolenia trzynasta piętnaście mamy możliwość otrzymania obiadu w niższej cenie niż zwykle tutaj mamy, w cenie piętnastu złotych.
trzynasta piętnaście.
Więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam.
O trzynastej piętnaście, tak?
I od czternastej zaczynamy, tak?
trzynasta piętnaście.
Na sali.
I o czternastej wchodzimy na praktykę.
Na, tak.
Tomek przyjeżdża ze Śląska i idziemy na...
A i prośba tak do praktyki, tak żeby każdy był ewentualnie przygotowany, żeby, żeby no po prostu wejść na tą salę.
No, część grupy na pewno widzę, że jest przygotowana.
To nie będą jakieś takie zajęcia, tak, że trzeba będzie biegać i tak dalej, to tylko żeby był w takiej formie ruchomej. O.